Siema mordy, tu Adixon, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w seven Days to Die. Dzisiaj odcinek szósty, lecimy z tym. W ostatnim odcinku yy, zaczęliśmy robić kolejne zadania u handlarza. Yy, I t- ostatnio, jeszcze na koniec ostatniego odcinka wzięliśmy jedno zadanie i mówiłem, że dzisiaj tam pójdziemy, więc lecimy tam. W tym odcinku pokażę wam trochę tego kopania, żeby nie było, że oszukuję czy coś. czterysta metrów to nie jest tak daleko, pobiegniemy sobie. Ostatnio znaleźliśmy skrzynkę z jedzeniem, może teraz też nam się uda. Sobie kamyczki pozbieramy ładnie. Tu jakiś spalony samochód, to nie. Yy, dobra, yy, tutaj mamy jakąś, to sobie też zbierzemy. Dobrze. Mm. Przeładujemy karabin? Nie, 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 dobra. Jakaś dziwna mgła jest w ogóle. Jakby coś nadchodziło. Mm. Właśnie, ile mogę zrobić kamień? Dobra, pięć, dobra. Niech będzie pięć. Może mi się uda upolować tego królika ładnego. Czy to zając? Nie wiem, co to jest. Dobra, nie udało się. O, nic się nie stało. Tutaj sobie jeszcze zbierzemy to. O fuj. Mm. Lecimy do naszego punktu zbiórki. Dobra, już sto osiemdziesiąt metrów, już kawałeczek. Już myślę, tak trzeba będzie robić, zacząć robić bazę tam przy tym mieście, tak myślę. Oby tam był jakiś handlarz, czy ktoś taki. Zombiaczek, to sobie go załatwimy oczywiście. No co, no co, ziomek. Jesteśmy na jedynie, tam się szybko ładuje ten, yy, stamina. Leży. One są mega wolne, ale z, z dnia na dzień będą coraz gorzej. Coraz gorzej będzie się ich rozwalało. Dobra. Yy, punkt zbiórki tu jest gdzieś, tak? Tak. Yy, mam moją łopatę poziomu pierwszego niestety. Tylko. Yy, dobra. Gdzieś tu jest ten punkt zbiórki i tutaj jest punkt zbióreczki, dobra. Mamy. Przyjąłem zadanie i zwęża się ten punkt. Dobra. Na, na sam początek trzeba trochę to ogołocić z trawy. Tych takich kępek, żeby... Dobra. Dobra, i teraz tutaj. Ja tak zaczynam zawsze na środku, jak to kopię. Cholera. Jeszcze gdzieś trawa, dobra. Yy, pozostaję na obszarze, jestem gdzieś w pobliżu tutaj. Dobra. Jeszcze trzeba poczekać, aż się stamina załaduje. Poczekajmy sobie. Yy, dobra, tu dobra, się już załadowała. Nie, jeszcze nie. sto trzydzieści cztery aż mam staminy, bo mam takie ulepszenie tutaj, bo zjadłem jakąś tam trawkę. O, dobra. Trochę się wykopało.
Jeszcze trochę wykopiemy i zrobię cięcie, bo nie chcę, żebyście tego oglądali. Tylko pokażę, dobra. Dobra, to ja robię krótkie cięcie, zaraz będziemy. Yy, dobrze, to znaleźliśmy yy, naszą skrytkę i to znowu jest skrytka z żywnością. Tutaj musiałem się tak głęboko kopać, ale udało się. Nareszcie. Użyj rolnictwo południa. I zombiaki są wokół mnie gdzieś tu. O, zrespiły się. Trochę ich tu jest. Sobie tego załatwimy. Tych sobie un... tak. Oberwał. Ty, trzech takich samych? Nie. Dobra. E, walniemy siebie tak. Oberwałem. Ała. A, i wydałem jeszcze punkt umiejętności, ale to zaraz jak rozwalimy tych zombiaków. Aj! Wydałem punkt umiejętności na... Chwila, już pokazuję. Sztygar, co ma wygar. Początkujący górnik. Każda historia ma swój skromny początek. Zadaję, no ogólnie, że więcej rozwalam różnych bloków i kopię szybciej. Dobra, co tutaj mamy? O, to mięsko. Dobra, to sobie to zjemy. Dobra, zwęglone, ale to dobra. Niech będzie chociaż takie. A te zombiaczki mnie wnerwiają tu. O, królik leży. Już myślałem, że go, mi się nie uda go złapać, ale się udało. Tą panią tak potraktujemy pochodnią. O cholerka. Ona zaczęła biegać. Dobrze. Oberwała strzałą i jeszcze ją dobijemy tak. I weźmiemy sobie bandaż. I może napijemy się wody. O, dobra. I już ogólnie będziemy tacy najedzeni, napici i w ogóle. Dobra. Y, idziemy sobie do handlarza i weźmiemy kolejne zadanie. Chciałbym dostać coś od handlarza, żeby mógł się przemieszczać. Jakiś coś, chociaż jakiś rower czy coś. Żebym mógł się przemieścić tam przy, tom, przy tym mieście i mam, miejmy nadzieję, że tam jest jakiś inny handlarz jeszcze. Ale to się zobaczy. Już trochę zadań u niego porobiłem. Ciekawe ile jeszcze. Ciekawe ile jeszcze.
Jestem bardzo ciekawy tego. E, aloes, nasiono. No, takie fajne rzeczy mi tu dropnęły, dobra. Sobie dam je do skrzynki. Warto zbierać takie odpady. O, na przykład taka, może jest zepsuta, może do, można dostać dysenterię, ale daje więcej jedzenia o pięć niż mięso, takie zwęglone. Potem uda nam się jakby, jak będziemy czytać więcej z tych czasopism, uda nam się zrobić lepsze mięso, takie ugotowane czy coś, ale na razie to tylko takie zwęglone udaje mi się robić, no. Niestety. Dobra. Tutaj jeszcze mamy nawłoć, chryzantemę. Można robić takie rzeczy. Czerwoną herbatę, antybiotyki pochodzenia roślinnego. I takie tam rzeczy. A już mega wolni jesteśmy. trzynaście obciążenia aż. Dobrze. Ale na, na szczęście blisko jest handlarz. To się uda szybko zrobić to. I tyle. A jak dostaniemy od niego jakiś rower czy coś, którym, za którymś razem może, <clears throat> bo wiem, że się da, to obczaimy trochę mapę, poeksplorujemy okolice. Kilka kilometrów wokół handlarza. Może znajdziemy innego handlarza, bo jest kilka handlarzy na mapie. Jest też pani handlarz. Pani handlarz? Tak, pani handlarz. Yy, dobra. Jesteśmy. Idziemy odebrać. Dzień dobry, witamy. Ciebie, panie handlarzu. Dzień dobry. Siema.
Here is your reward. Great weather we've been having.
O, pięćset sześćdziesiąt żetonów, antybiotyki, rurobomba, witaminy, luneta. Yy, ja chyba sobie wezmę... Mm, witaminy. No, witaminy. Dzięki, handlarz. Czy masz jakąś robotę? Znowu zakopane zapasy. No dobra.
I'm in a... You the man.
Niech ci będzie. Niech ci będzie. Niech ci będzie, panie handlarzu. Oby to nam się opłaciło. Dobra. Jeszcze nie ma nocy, to na spokojnie sobie zrobimy to zadanko. Wrócimy do handlarza, coś tu pougotujemy. To sobie damy tu, to też damy tu. To też by się przydało dać tu. Takie najbardziej niepotrzebne rzeczy na razie. Jakieś takie części metalowe czy coś. To na razie nam nie jest potrzebne.
No i to możemy jeszcze dać. Na razie tyle, tak? Tak. Napijemy się wody. Tam u góry jest nasze ognisko, nie wiem jak ono się trzyma, ale dobra, niech będzie. Mm, pobiegniemy sobie tutaj przez ten checkpoint. Przeskoczymy ładnie. A, tu zablokowane drzwi są. Okej. Kiedyś też zrobimy sobie taką bazę. Może da się drut kolczasty? Yy, drut kolczasty. Tak, płot z drutu kolczastego, o. To przy handlarzu możemy zrobić sobie prowizoryczną bazę na ten moment. No, no i sobie pójdziemy tutaj. O, rozwalimy sobie tego pniaka. Oczywiście po, poza odcinkami będę robił takie, takie... Nie, będę robił jakieś zadania poza odcinkami. To, to, na razie to pokazuję wszystko praktycznie. Albo ale gotuję na przykład poza odcinkami. Tutaj staram się, żeby nie zabierać odcinka. Tylko te najważniejsze rzeczy na razie też pokazuję. No ale dobra, niech będzie. Zombiak. Ale one są wolne w dzień. Na wyższych poziomach trudności one są szyb, szybsze niż w nocy. W dzień. Dobra, lecimy. Odkopać zapasy. Może znowu to będzie jakieś jedzonko. Albo jakieś inne może zapasy jakiegoś innego rodzaju. I ogólnie w tej grze są też różne biomy. Na razie nie będę zdradzał jakie, ale pewnie się domyślacie. Rozwalamy panią zombiaka. Leżysz. Leży czterysta expa ładnie. Lecimy w miejsce zbiórki. I to chyba będzie, będzie dzisiaj ostatnie zadanie na dzisiaj. No, chyba ostatnie. Gdzie to jest? O, w jakim najsłabym miejscu trochę. No ale dobra, oczyszczamy teren. To drzewko też możemy sobie rozwalić tu. I tak zazwyczaj robię, że po prostu kopię w dół. Po prostu kopię w dół. Po prostu tak, o, dobra, kopiemy. Też można takie mocniejsze jakby kopnięcie, dobra.
Kopię się na pewny poziom i potem rozkopuję wokół mnie wszystko. O! Udało się już! Ale szybko. Sobie rozkopię drogę ucieczki. Bo tu pewnie zombie się zrespią, jak z, z tą skrzynkę sobie wezmę. No. Ale łatwo. I dobrze, że z żywnością. W sumie też bym na inne rzeczy się pokusił, ale żywność, żywność na razie najważniejsza. O rolnictwo, o herbata. No, od razu spadają niby z nieba. <laughs> Nieźle, nieźle. Leży. O, udało mi się awansować na wyższy poziom. Ciebie tu, panie, potraktujemy pochodnią. O, dobra. Ale pan jest szybki. Panie zombiaku. Leży, ale głową. O nie. Co ty taki szybki byłeś? Leżysz. Tam jeszcze jeden jest, ale wrócimy sobie do handlarza. No, to sobie może zjemy. No i wracamy do handlarza. Łatwe zadanie, szybkie. To może sobie jeszcze jedno weźmiemy, ale to na następny odcinek. W tym odcinku już raczej wrócimy do handlarza i no. I sobie skończymy ten odcinek. Dzisiaj taki krótki odcinek będzie. Taki tylko z dwoma zadankami szybkimi. No. Naprawiamy sobie te rzeczy. I lecimy do pana handlarza. Yy, tutaj trzeba, przydałoby się naprawić to jeszcze, ale nie mam niestety tych rur, bo zostawiłem je w moim yy, skrytce mojej. Półtora kilometra do tego miejsca. Jak to miejsce nazwałem? Zapomniałem? Zakopane zapasy? Nie, to nie jest to. Yy. O, widok na miasto, a tu jest chyba ten... Tak. To tam, gdzie się składuje drewno. No. Tu jest ta baza. Tutaj. Wracamy do pana handlarza. Kończymy odcinek, weźmiemy od niego zadanie kolejne. I do zobaczenia w następnym odcinku, ale to zaraz dopiero. Mamy obciążenia dwa. Schowamy sobie rzeczy do skrzynki.
Dobrze. You loot, I shoot. Aha, nie mogę lutować. A, zlutowałem go chyba całą bazę. Dobra, wchodzimy. Siema.
You've made my... Take your time.
Hmm, czy chcę bandaż? Czy chcę amunicję? Chyba sobie wezmę bandaż tym razem. Czy masz jakąś robotę?
Would you kindly...
A to jeszcze zdążymy jedno zakopalne zapasy zrobić, co nie?
I can't thank you enough, friend.
Ta! To na spokojnie. Przecież jest dopiero szesnasta w grze. To na spokojnie nam się uda. To jeszcze jedno zrobimy, to jeszcze nie kończymy odcinka. Najmniej potrzebne rzeczy sobie wyrzucimy. I lecimy po kolejne zakopane zapasy. No tak jakoś wyszło fajnie. No i ładnie. Żetony zbieramy na razie, nic nie będziemy u niego kupować. Pozbieramy na ważniejsze rzeczy. Takie jak filtr wody, żeby zbudować takie zasobniki wody, które zbieramy deszczówkę. Lecimy w miejsce zbiórki. I oczywiście to będzie już ostatnie zadanie. Bo już nie zdążymy na sto procent następnego zrobić przed nocą. W następnym odcinku postaram się może nagrać noc w tej grze. Co ty robisz, zombiak? Jezu, gruby tak skacze. Yy, dwieście metrów do zbiórki i zaraz będziemy. W ogóle ta moja maczuga jest taka cała zakrwawiona. Hmm. Dobra. sto trzydzieści metrów do zbiórki, już bliziutko bardzo. W ogóle co to są za rzeczy? A to jest ten samochód, co ostatnio widziałem, dobra. Co szliśmy z-, na ostatnim zadaniu. A co tam jest? Tak z daleka widzę. O tam. Nie wiem, co to? Jakaś struktura dziwna, dobra. Nieważne. Zebrałem. Pióreczka, piórka. Tu jest to miejsce. Oczyszczamy sobie. I kopiemy. Gdzieś tak na środku. Na środeczku sobie kopiemy. Kopiemy sobie. Kopiemy pewnie zaraz. Znowu tu się będą te zapasy. Oby były. Oby. Żeby nie rozkopać dalej tego wszystkiego. O właśnie, tu już jest kamień, to chyba trzeba będzie rozkopać.
No to kopiemy. Nie mamy wyjścia innego. Nie mamy innego wyjścia. No to chyba nie ma. Nie jest tu. To może tutaj, w, w tą stronę. Oby się udało. W tą stronę. Mm. Tu chyba też nie. A może jednak? Co jest? Oby tutaj się udało. Tu też nie. To może tu? Oby. Tu w ogóle ciszej słychać jakby jak kopię na kucek. O, zbliżam się do skarbu, czyli w tą stronę jest skarb. Czyli tu jest skarb gdzieś. Oby tu był. Za tą ścianką będzie. Na sto procent. Nie ma? No dobra, to może tu jest. Też nie ma. To może w tą stronę, o, bardziej tu. Szybciej, szybciej. Bo o dwudziestej drugiej już się ciemno robi w tej grze. I w-, wychodzą najmroczniejsze zombie. Dobra, już raz takiego innego spotkaliśmy, pamiętajcie, tylko on był w takiej stanie, że było jasno jeszcze na, na podwórku. Na dworze. Dobra. Y, może tu? No nie, tu też nie. To tu? O. Zbliżam się do skarbu, tylko taki zombie do mnie biegnie. O cholera. O nie. Jezus Maria.
No gdzieś tutaj musi być ten skarb. Aż sobie zabandażuję ranę. Musi być tu. No nie ma. To gdzie on jest, ten skarb? Tu? Tu też nie. To gdzie on jest? Gdzieś tutaj, w tym okręgu. Przecież ja wszędzie przeszukiwałem, to co jest? Co jest z tym skarbem? To może tu, bo tu jeszcze ten okrąg jest, o. No tu też jest niemożliwe. Czyli on gdzieś musi być tu. Słuchajcie, no nie wiem, gdzie jest ten skarb. Szczerze, nie wiem, gdzie jest ten skarb. Tu, oby tu był. Jest, zbliżam się do skarbu. Jeszcze tu gdzieś, on gdzieś tu jest pod tym kępką. Jest! To musimy sobie wykopać wyjście stąd. I znowu skrytka z żywnością. Dziwne. Uda mi się tu stąd wyjść? Nie. Dobra, uda mi się. Czyli weźmiemy sobie zakopane zapasy. Sobie użyjemy. Kozacki sos dziedunia. I zombiaki się tu zrespiły. O Jezu. Nie tak, zapomniałem, jak to się robi. Trzeba zapalić, o. I rzucić w nich. I rzucić w nich. I rzucić w nich. Leżysz. Leżysz. I leżysz. Ale łatwo poszło. Jezu!
A coraz więcej ich tu jest, uciekam stąd. Oberwałem jeszcze od nich. I to mocno. Sobie zjemy tą rację kurczaka. Uciekamy od nich, uciekamy. No i to by było ostatnie zadanie chyba na dzisiaj. To by było, no. Teraz szybka ucieczka do handlarza. I tą noc jeszcze sobie skipniemy, czyli ja sobie przeczekam na tym wielkim znaku. No i to będzie koniec tego odcinka. Bo już aż dwadzieścia cztery minuty, dwadzieścia pięć minut nagrywam. No, dzisiaj trochę będzie długi odcinek. Lecimy, lecimy do handlarza. Szybko. W sumie jeszcze nie dwie godziny w grze, ale to jeden dzień w grze trwa dwadzieścia, trzydzieści minut, albo nie, godzinę, nie pamiętam już nawet, szczerze. Masakra to była tam. O, co to? Części karabinu maszynowego, o cholerka. Dobra, lecimy do handlarza. Już siedemdziesiąt metrów. Mniej już. Weźmiemy zadanko następne, na następny odcinek. Na razie robię tych dużo zadań, potem nie będę tych, tak dużo zadań tych robił. Nie, nie zamykajcie się bramy.
It howdy.
Co tu możemy wziąć? Antybiotyki, bandaż pierwszej pomocy. Myślę, że bandaże jeszcze weźmiemy, o. Mamy już dużo bandaży, już nigdy nie będziemy na razie brać. Czy masz jakąś robotę? Hmm. Ja tak myślę, żeby wziąć na następny odcinek sobie transport.
Can you do me a favor? Well, that's a shame.
Albo jeszcze zakopane zapasy.
I like you. No matter what, I'm grateful for everything you've done.
I czy mogę przejrzeć towar, to kupimy jeszcze od niego coś jednak. Trzeba coś nieraz kupić od niego. Kupimy sobie rację jagnięciny.
You come back sometime.
I ja się z wami żegnam, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, cześć.